Hejka kochani, ostatnio na moim kanale, jak wiecie, jest coraz mniej odcinków, ponieważ jakby M S P dla mnie staje się coraz nudniejsze i mam plana, w planach nagrywać serial, jakieś pojedyncze odcinki, ale nadal uważam, że to będzie w takim razie za mało, więc chcę, więc przyszłam dzisiaj do Was z tym odcinkiem i chciałam się Was zapytać, jakie jeszcze gry oprócz Movie Star Planet chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Oczywiście będzie też opcja, żeby napisać samemu w komentarzu. Więc jeżeli jest jakaś gra, którą chcielibyście zobaczyć na moim kanale, to koniecznie napiszcie mi to w komentarzu. I jeżeli na przykład ktoś już napisał jakąś grę, którą chcieliście, nie licząc gier, które będą podane, to po prostu dajcie łapkę pod jego komentarzem, łapkę w górę, to wtedy po prostu te, to, te, to wezmę pod uwagę, że dużo osób chciałoby, aby właśnie ta gra była, a po prostu też napiszcie komentarz z tą grą. A teraz wam pokażę gry, jakie ja mam wam do zaproponowania, no i więcej wam wytłumaczę. Ok, więc pierwszą propozycją jest The Sims cztery. Byłoby to pewnie jakiś challenge albo seria, bądź bądź no nie byłoby to jednoodcinkowe. Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć jakąś serię z The Sims cztery na moim kanale, to napiszcie w komentarzu jed-, jedynkę. Jeżeli chcielibyście zobaczyć serię jakąś z Momio, to napiszcie w komentarzu dwójkę. A jeżeli macie pomysł na jakąś inną grę, to napiszcie trójkę. Oczywiście, jeżeli macie, chcielibyście jakiś challenge w moim wykonaniu zobaczyć na kanale z Simsów, to jak napiszecie jedynkę, to napiszcie również jaki challenge. Też ja mam parę pomysłów, ale wasze też wezmę pod uwagę. Dwójka, no to jakiś pomysł na pewno będę miała i trójka, no to po prostu wystarczy, że napiszecie grę, którą chcecie zobaczyć na moim kanale. To był taki krótki odcinek, do zobaczenia i prawdopodobnie dzisiaj będzie live, także bye!